Karta rada dla Ciebie. Zanim powiem, kto otrzymał kartę wyrocznia jako kartę radę, przypomnę Tobie, że możesz skorzystać z takiego voucheru prezentowego dla wybranej osoby. Możesz na przykład skorzystać z tego trzykartowego odczytu, gdzie dana osoba dowie się podstawowych rzeczy o sobie. Czy ma zmienić pracę, czy dany partner jest dla niej dobry, czy droga, którą podąża, jest dla niej dobra. To jest świetny układ do pytań tak lub nie. Jeżeli chcesz, możesz sprezentować taki duży układ. 9 kart da obraz takiej osobie, czy podąża dobrą drogą duszy, czy są jakieś blokady na tej ścieżce, czy na coś ma zwrócić uwagę. Ten układ pokazuje początek, przyczynę i rozwiązanie danego tematu, z którym dana osoba do mnie przyjdzie. Wróćmy do karty rady. Kartą na dzisiaj jest karta Wyrocznia, a wylosowałem ją dla Moniki. Moniko, co ta karta oznacza dla Ciebie? Karta Wyrocznia mówi mi o tym, że pora, abyś sięgnęła do swoich zasobów, sięgnęła do swojej duszy, do swojej energii i zaczęła widzieć, zaczęła czuć bardziej. Co to oznacza? To oznacza, że najwyższy czas, abyś otworzyła swoją przestrzeń, rozpostarła skrzydła i dała sobie szansę, by wzlecieć, tak jak widać to na tej karcie, bo ta sytuacja pozwoli Ci wzrosnąć jako dusza. Dzięki temu odkryjesz swój talent, swoje powołanie i będziesz w stanie pójść do przodu w zupełnie nowym dla siebie kierunku. Być może w głębi siebie czujesz, że jest coś więcej, że czujesz bardziej, widzisz rzeczy, których inni ludzie nie widzą, czujesz rzeczy, których inni ludzie nie zwracają uwagi. A dla ciebie jest to bardzo ważne. Więc ta karta mówi o tym, żebyś właśnie wejrzała w siebie i zadała sobie pytanie, czy to jest ten moment, abym zaczęła, abym poszła tą drogą. Jeżeli ty chciałabyś taki odczyt dla siebie, wystarczy, że wpiszesz w komentarzu swoje imię, zasubskrybujesz mój profil, a ja być może następnym razem wylosuję właśnie Ciebie. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Konrad.